No siema, finansowe parówy. Wjeżdża odcinek cztery z Sówką Inwestówką, czyli twoim ulubionym, wulgarnym przewodnikiem po świecie inwestowania, gdzie zamiast lania wody leje się mięso prosto na twój biedny, niedoedukowany łeb. A skoro znowu tu jesteś, to znaczy, że albo masz dość bycia finansową amebą, albo życie tak cię napierdala po kieszeni, że stwierdziłeś, chuj, może ta Sówka coś mądrego pierdolnie. To dobrze, bo dziś pogadamy o tym, jak nie rozlać gówna po gaciach, gdy twoje akcje zaczną spadać szybciej niż twoja motywacja po pierwszego stycznia. Odcinek cztery. Twoje akcje spadły? Nie panikuj, ZŁAMASIE. Tak działa giełda, a nie horoskop dla raków. No więc kupiłeś swoje pierwsze E T F-y, akcje, może nawet wziąłeś konto I K E, czujesz się jak Jeź Warren Buffett po trzech kawach i nagle bęc, spadło. Minus trzy procent, minus siedem procent, minus pięć procent. I co robi twój mózg? Panika, jak przy braku internetu w toalecie. Zaczynasz się pocić, klikasz sprzedaj, płaczesz, jakby ci pies umarł i mówisz, giełda to kasyno, oszukali mnie, trzeba było kupić mieszkanie. No to słuchaj, finansowy pierwotniaku. To, że coś spada na giełdzie, to nie koniec świata. To norma. To tak jakbyś się zdziwił, że czasem pada deszcz. Giełda rośnie i spada. To nie Tinder, że wszystko ma być tylko do góry. Dlaczego nie możesz panikować jak pizda na zjeżdżalni? Bo jeśli sprzedajesz w panice, to zawsze jebiesz się na stracie. A kto wtedy kupuje twoje akcje? Jakiś cwaniak, co ma jaja z brązu, a nie z waty cukrowej i wie, że spadki to okazje. Ty panikujesz, on zarabia. Ty płaczesz, on się śmieje. Ty sprzedajesz, on kupuje. To ty jesteś jego pasywnym dochodem, geniuszu. Przykład dla tępych. W dwa tysiące dwudziestym była pandemia. Rynek poleciał w chuj trzydzieści procent. Wszyscy krzyczeli. Koniec świata, będziemy handlować kamieniami. A potem co się stało? S i P pięćset odbił szybciej niż twoja stara od diety i pobił nowe rekordy. Ci, co trzymali, zarobili. Ci, co spanikowali, dalej piszą komentarze pod filmami. A teraz to dobry moment na wejście? Co masz robić, kiedy wszystko leci na ryj? Zamknij aplikację, wyjdź na spacer, oddychaj, a nie sraj emocjami. I pamiętaj, po chuj to kupiłeś. Jeśli inwestujesz długoterminowo, to co cię obchodzą wahania dziś, jutro, za tydzień? To jakbyś oglądał, jak rośnie trawa i się wkurwiał, że nie urosła od rana. Giełda to nie sprint, tylko maraton z kolką, błotem i wymiotami po drodze. Spadki będą, panika będzie. Ale jeśli masz plan, kupiłeś mądrze. Nie C F D na dźwigni jak idiota i nie wsadziłeś wszystkiego w spółkę Janusz Mining Corporation z piły, to wytrzymaj i trzymaj. Bo tylko ci, co wytrzymują, zarabiają. Reszta zostaje z ręką w nocniku i kupą w majtach. To tyle na dziś, finansowe bakłażany. W następnym odcinku Sówka Inwestówka pokaże ci, jak inwestować pod dywidendy, czyli jak sprawić, żeby spółki same srały ci hajsem na konto, a ty w tym czasie mógł leżeć i pachnieć. A teraz wypierdalaj i przestań srać ze strachu o czerwone cyferki. Bank.